Cześć kochani, słuchajcie, trochę mnie nie było w tym warsztacie, a właściwie byłem cały czas. Taki żarcik, słowa mojej ulubionej piosenki. Słuchajcie, mam kolejne losy do zdrapania po krótkiej przerwie. Coś nowego widzę. 10 razy kasa. O co tu chodzi? Zdrap całe pole gry. Jeżeli znajdziemy tam 5 razy lub 10 razy, wygrywamy przypisaną do tego kwotę? O co tu chodzi? Zobaczymy. O co tutaj chodzi? Nasze liczby. To jest pierwsza zdrapka. Wygrywające liczby. 20, 11, 17, 23. Jest 17 tutaj. Pod 17 mamy 5 zł. Czyli myślę, że wygraliśmy piątaka. A więc co? Myślę, że ten portfel się zapełni o 5 zł. Będzie grubszy. Z uwagi, że wygraliśmy tutaj 5 zł. Dwudziestki nie ma, jedenastki nie ma, 23 też niestety tu nie ma, ale pierwsze koty za płoty, jak to mówią, 5 zł do przodu. Znaczy właściwie do przodu nie, zwróciło nam się. Zwróciła nam się, nazwijmy to, inwestycja wątpliwa. No ale ktoś w końcu wygrywa, a wielu traci. Jest 5 razy, słuchajcie, jest 5 razy, czyli wygraliśmy tą kwotę. To jest 5 zł. Majątku nie ma. Ale mamy dwie zdrapki i dwie wygrane. To jest chyba całkiem nieźle. I teraz nie wiem, czy dostajemy tą kwotę razy 5, czy tylko 5. Okaże się jutro, jak będę odbierał wygraną. Zdrapek było 5, dwie już mamy trafione, zostały 3. I w tej trzeciej naszymi wygrywającymi liczbami to jest 19, 21, 22 i 18. No w pierwszym rządku nic nie mamy trafionego.
To jest chyba takie pudło po całości. Nic wygranego tutaj nie ma. Więc lecimy z kolejną zdrapką. Z tego co widzę, tutaj też nic nie ma. Bo wygrywające 29, 1, 12 i 34. I oczywiście, o ile mamy blisko, coś tam blisko, żeby nas tam zachęcić do kolejnego grania albo podsycić na nasz apetyt na kolejną szansę. No niestety nie wygraliśmy, bo 1 to nie 2, a 34 to nie 33. 12 to nie 13. No było blisko, niestety nie wygraliśmy. I lecimy z kolejną zdrapką. Tutaj wygrywa 2, 40, 32 i 17. Moi kochani, trzymajcie kciuki. Pochuchamy, podmuchamy, pomodlimy się, żeby wygrać miliony. <laughs> Nie tak, nie na oszołoma, ale dla mnie to zabawa. I słuchajcie, nie ma. Nie ma dwójki, jest jedynka, nie ma 40, jest 41, nie ma 32, jest 31, jest 17, wygrywająca tutaj 18, także wszystko o jedno, ale to nie daje nam żadnej wygranej, za to nie płacą. Także dzisiaj dwa losy trafione. Zobaczymy, co to znaczy te 5 razy. Jeżeli 25, no to, bo 5 razy 5 to jest 25, no to ten los zwraca dzisiejszy zakup, a tutaj jest piątka zarobiona. A ja Wam życzę większych wygranych. Do zobaczenia przy kolejnym drapaniu.